Plank boczny ze skrzyżowanymi nogami.
Instrukcje.
Pozycja wyjściowa. Połóż się na boku, opierając rękę na podłodze. Trzymaj nogi skrzyżowane i stopy w pozycji przypominającej młotek. Napięcie mięśni. Unieś miednicę, utrzymując napięte mięśnie brzucha. Wstrzymanie ruchu. Powoli opuść biodra i powróć do pozycji wyjściowej.
Zaangażowane mięśnie. Oddychanie. Powszechne błędy.
Ciało nie jest w stanie równowagi.
P four P Cam.
Plank boczny ze skrzyżowanymi nogami. Zalecane powtórzenia. Początkujący, średnio zaawansowany, zaawansowany.